I witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Cywilizację cztery Polskie Imperium. Właśnie teraz zauważyłem, że zarabiam tylko osiemdziesiąt zeta na turę. Sporo mi się zmniejszyło, nie wiem czemu. Tych jednostek chyba tyle nabudowałem, dlatego. Ale cóż, będę budował jeszcze więcej, czyli będę teraz jeszcze mniej zarabiał. Dojdę do momentu, że zacznę tracić. A jak zacznę tracić, to i tak będę jeszcze budował. Czy szkolił, jak to nazwać, to już do Was biorę. Przekierunkowuję tą sprawę. Dobra, rozwadu uniwersytet. Panie. Nie ma czasu teraz. Trzeba pancernik i jazda z walką. Dobra, fortyfikacja. Czekam na okręty. Dobra, ten już jest nareperowany, wyleczony. Idę tutaj pod tą rewenę. Tak się jeździ. Może się leczyć podczas ruchu. Okej. Okay. O. Tutaj będzie bonus obrony dwadzieścia pięć. Tu też zresztą. W Gdańsku. W Gdańsku, w Gdańsku, w Gdańsku. Ten to jest tym karabinem maszynowym na środku. Dobrze jest. Teraz ja tutaj jeszcze jakieś jednostki miałem. Tutaj.
Na rozkaz.
Co ja tutaj mam? O.
Rozkazuj.
Dobra. Tyk. W ogóle mi wejdziecie tutaj na ten teren. O. Coś takiego. Tu będę kolejną ekipę zbierał pod Warszawą. No i nic więcej na razie nie zrobię. Dobra, jest myśliwiec. Który co? Dobra, tutaj się przedostanie. Ojej, straciłem kolejny transportowiec. A skąd on się tutaj wziął w ogóle? Skąd ja go tutaj miałem? Dobra, więcej okrętów potrzebuję. Więcej okrętów powiedziałem. Zrobię tyle okrętów. Zrobię aż tyle okrętów. No tutaj akurat nie mogę. Ale... Ale, ale co wybuduję? No rakietę.
Spadochroniarz, niech będzie ile? siedemdziesiąt dziewięć na turę, więc nie jest źle. Pancernik. W Zegrzu. Rakieta. Pancernik. dziewiętnaście tur, strasznie długo. Do zera zredukował moją obronę. Dobra. Piechur, działo, działo, działo. Już nie mogę ruszyć się. A szkoda. Dobra, to się ruszymy. I też zacznę ostrzeliwać. Tylko że z lądu. Dobra, do odpocznę. Jedziesz. I więcej siłki dla ciebie, niech będzie. Dobra, kto teraz, gdzie się teraz, kto? Co, gdzie? Hmm. Fortyfikacja. Mam rakietę naprowadzaną. Nie zawaham jej się użyć. Niech będzie Hastings. Tutaj to może te statki czas by było troszeczkę. Tutaj nie mogę, tu nie ma żadnego wojska. Czy on gdzieś tu się pojawił? Chyba nie. On nie ma chyba punktów za obronę, co? Tak dobrze pamiętam? Wyczytałem? Dobra. Jest kolejny. Dobra, postaram się porozwalać te stateczki. Jest kolejny pancernik. Dobra, no teraz nie będę płynął w pojedynkę. Chwilę poczekam. Zbiorę ekipę i wtedy popłynę. Marine. Dobra, do obrony miasta. Niech będzie.
A, bo to tak mogę płynąć, okej. Niech będzie. Pancernik. Nie, to tutaj sobie przejdę na tą stronę. Dołączę. Działo. Tak samo. Fortyfikacja. No i co ja mam teraz robić? Co ja tutaj mam robić? No będę kontynuował chyba te natarcia, demolkę. Raweny i Mediolan muszę zniszczyć. Tu by się przydało podjechać, bym przynajmniej widział, co tam się dzieje. O! Zniszczył mi kolejny statek. Dajcie mi wybudować jądrówkę. Dobra, nie chcę żadnych. No on tam kole-, kolejne jakieś szaleństwa przeprowadza. Z tej strony, z tej strony. Muszę tak zrobić. A tu tak. Titanic kontra Titanic. Dobra, mój Titanic był lepszy niż jego. Jego Titanic, jak w filmie, niestety zatonął. Znaczy jak w filmie, jak w rzeczywistości. Dobra, jest pancernik. Dobra, no niech płynie dalej. Rakieta. Nie mogę. Czy on tutaj to nic nie ma? Nigdzie nie wylądował. Chociaż to, to dobre, pozytywne, że on tutaj przynajmniej nigdzie mi nie wylądował. Dobra, poczekam. Myśliwiec. Dobra, pancernik.
Dobra, na razie czekaj. Teraz. Do trzynastu procent. Piechur, działo, działo, piechur, piechur, piechur. No ma tego trochę, no nie powiem, że nie. Ale i tak będzie wyniszczony. Ja akurat tutaj nie mogę. Tu też nie mogę. Dobra, to chociaż w Mediolan. Nie, też nie mogę. To ja się do Newcastle przeniosę chwilowo. Bo stąd będę mógł zaatakować Mediolan. Gdzie ten samolot jest? Tutaj, proszę bardzo. A to tutaj co lata? Treningi chyba, co? Przechwycony został. Dobra, tu się przedostali. Czyżby kolejna tura? Jesz- jeszcze nie. Dobra, idź tutaj. Gdzie jest rakieta, rakieta, pancernik, program Apollo w Łodzi? No gdzie by inaczej? A projekt Manhattan jeszcze muszę, tak? Żeby mieć tą atomową. W następnej turze rozwalę ten stateczek. Znaczy chciałbym, wyrażam chęci. Dobra. Jego samolot tutaj działają. On z Anglikami chyba walczy, co? To Anglicy też się ruszali. W Warszawie się teatru zachciało. Ale ja będę budował pancernika. A tu co będzie w Gdańsku? Rakieta. Pewnie, że tak. Co oni chcą? Laboratorium. Nie, na razie nie. Nie, nie, nie. Spadochroniarz, koszary, rakieta. E, Tutaj transportowiec. Piechur. Działo. I okręt podwodny. Dobra, nie, nie zdążyłem przeczytać, bo o co tam chodziło.
Dobra, i wy sobie będziecie tutaj płynąć? Czy tutaj? Dobra, tutaj. Walka! Tutaj mogę przegrać. No, przegrałem. Dobra, kto nie walczy, ten nie ma. Ten nie zdobywa. dziewięćdziesiąt jeden. To znowu troszeczkę więcej chyba zarabiam, co? Dobra, czyli tak. Ten sam typ. Demola do zera. I zaczynamy od piechur przeciwlotniczy. Ciach, ciach, ciach. Nie wiem, czy mam jeden, ale będziemy walczyć. Tymi rakietami jeszcze mogłem przypierdzielić się. Nie tam, co ja się nie szczytam. Walczyć i tyle. O, ale padł. Kolejny padł. Ale już następnej estapady nie przytrzyma. Erwin Rommel w Mediolanie. Proszę bardzo. Cia. No i fajnie. I teraz tutaj zrobimy desant. Proszę bardzo. Jest, walczymy, walczymy, nie poddajemy się, cały czas do przodu. Ale fajna to jest ekipa. Dobra, i tym razem podpłynę już z tej strony.
Tutaj będę Mediolan ostrzeliwywał. Pancernik. Dobra. I będzie walka. Pancernik kontra pancernik. Musiałem się wycofać. No dobra, nic tutaj nie zrobię. To ją sobie zachowam w mieście. To kolejne. Jestem w stanie zbombardować jego. Ale stąd, tak. Dobra, lecisz, lecisz. Na Szczecin. Myśliwiec odrzutowy. Na wrogie jednostki. Nie mogę. Mogę, nie, mo nie mogę na statki, tak? Dobra, a czy ja mogę się przenieść tutaj? Mogę. Dobra, kto teraz? Gdzie teraz? Dobra, tu, tutaj, tak? Okej.
Gotów do działania.
Jedziemy, jedziemy dalej. To działko. Też nie mogę. No i ja się teraz mam ruszyć, bo nie widzę znowu. Czyli muszę zrobić tak, a jakimś działem z tej strony. Dobra. I czekamy. <coughs> Sorka. Kolejny statek stracony. Rakieta naprowadzana.
Dobra, wybuduję, bo może jest potrzebne. Uniwersytet. Działo, nie? Szybciej pancernik. Jak już e, zacząłem, to będę kontynuował pancernik. A, nie wybuduję pancernika, bo nie mam dostępu do morza, ani oceanu. Chociażby nie no, rzeka jest. Koszary, pałac, rakieta niech będzie. Piechota przeciwlotnicza, tutaj tak samo. O, co to jest za opcja? Tryb zrzutu spadochroniarzy. On tu gdzieś ma jakieś jednostki? Nie ma. No dobra, nic nie poradzę, więc... No więc co? No to czekamy na transportowca w takim razie. Tu już znowu jest sporo woja. Jak to rozegrać, żeby było dobrze? Płynie, tam płynie. Dobra, to ten port się zaraz wybuduję, może szybciej to jakoś będzie trwało. Jest kolejny pancernik. A on gdzie popłynął? Nie ma go, naprawdę? Dobra, teraz rakieta. Ale ładnie go przydybałem, co? Już jest na ostatnim miejscu, już Wiktoria go wyprzedziła. A miała spore straty do niego. Do Oktawiana. Co ja tutaj mogę zrobić? Przenieść się do Newcastle. Wszystkie siły rzucam na Newcastle. Tam dzisiaj jest mecz Premier League. Niedaleko mają na mecz wyjazdowy do Mediolanu, jakby grali w europejskich pucharach. A ja tu chyba jestem śpiący się zrobiłem.
Ja walczymy, walczymy. Tak jest. Zaraz wjeżdżamy ciężkim sprzętem. Proszę bardzo. No i zaraz będzie miasto zniszczone. Więc jakoś tam się udaje. Pomalutku. O, coś lotnicze. Więcej jako szturm na miasto. Dobra, padł. Ilu mu tam zostało? Sterowiec, dwóch piechurów jeszcze. Pierwszy padnie. Tak jest. I drugi padnie. Super. Nie spalić wszystko. Co to? A, że miasto rozwaliłem. Hmm. Dobra, czekacie na razie. A ja tutaj co mam? Chyba z lotniskowca, co? No dobra, to zwiat lotniczy. Dlaczego nie mogę? Mogę. Proszę bardzo. Tutaj cisnę, cisnę. Mm. Nie, nie mogę. Dobra, i teraz pancernik. Tutaj będziesz płynął.
No i to raczej będzie mój ostatni odcinek, bo naprawdę chyba padam na cycki. Przez to w ogóle jakoś tak mniej jestem w opcji rozmawiania, mówienia, komentowania. To już się chyba staje to troszeczkę takie męczące. Dobra. Te rakiety to niech się tutaj ustawią. Zaraz będziemy tam demolować. Mediolan. Dobra, podpływa. Ten też, ale nie dał rady. I taniec czołgów z działami. Dobra, sporo weszło. Oczywiście dwa lekkie czołgi, dwa działa. Dobra, będę bronił tego jak lew. Ok, czterdziesta pierwsza tura, zostanie nam czterdzieści do rozegrania. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, a ja w tym momencie dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek. Dzięki, na razie, hej, cześć.